Dzień dobry Państwu. Chciałbym pokazać, w jaki sposób prawidłowo skonfigurować oprogramowanie S4H do współpracy z systemem GlobalTips. System GlobalTips pozwala realizować zapłaty przy użyciu kodów QR na stoliku. Konfigurację rozpoczynamy od uruchomienia opcji Konfiguracja parametrów. Następnie, kiedy mamy już uruchomiony ekran, przechodzimy do zakładki Systemy zewnętrzne 4 i naciskamy guzik Zmień. Ustawiamy tutaj rodzaj zewnętrznego systemu płatności. Mamy tutaj dwa, RestBill i GlobalTips. Wybieramy GlobalTips i następnie uzupełniamy parametry zewnętrznego systemu płatności. Te parametry uzupełniamy, wpisując poszczególne wartości i oddzielając je znakami pionowej kreski. Ten znak jest dostępny na klawiaturze poniżej backspace'a, na takiej typowej klawiaturze przynajmniej. I tak, po kolei wpisujemy tu następujące parametry. Najpierw numer restauracji w systemie GlobalTips. Ponieważ akurat GlobalTips tego nie wykorzystuje, tutaj wpisujemy 0. Następnie znak pionowej kreski. Po znaku pionowej kreski wpisujemy API key, taki jaki otrzymaliśmy od GlobalTips. Jest to taki dość duży, złożony ciąg znaków, który, no jak tutaj widzimy, zajmuje dość sporo miejsca. Następnie pionowa kreska. Potem wpisujemy bazodanowe ID operatora, który będzie związany z operacjami GlobalTips. Po prostu chcemy, żeby później na raportach wszystkie rzeczy, które wykonał GlobalTips, były oznaczone jako jakiś operator. Sugerujemy, żeby założyć operatora o nazwie GlobalTips albo coś podobnego. Następnie znak pionowej kreski. Po znaku pionowej kreski ID bazodanowe formy płatności, która związana jest z zamykaniem przez GlobalTips. To również potrzebne jest nam do wygodnego raportowania. Następnie znak pionowej kreski. Następnie ID typu zamknięcia rachunku na paragon. Tutaj możemy w naszym systemie mieć zdefiniowane różne typy zamknięcia i my musimy wybrać ten, który ma wystąpić w momencie, kiedy rachunek zostaje zamknięty przez GlobalTips na paragon. Następnie ID bazodanowe typu zamknięcia na fakturę VAT. No to również jest po to, żeby system zachowywał się zgodnie z naszymi wymaganiami.
Następnie dalsze parametry są już nieobowiązkowe, czyli nie musimy ich wypełniać, ale możemy je wypełnić. I te parametry to są następujące. Czy zablokować napiwki? Jeżeli będzie tutaj jeden, system zablokuje napiwki. W przypadku GlobalTips napiwki i tak pobierane są jakby osobno poza systemem S4H, czyli ten parametr tutaj i tak nie będzie Państwu działał. Następnie adres serwera. Domyślnie w systemie S4H mamy zaszytą nazwę serwera, która jest standardem dla GlobalTips i to jest serwer https globaltips.io, wskazujący na roboczy serwer GlobalTips. Natomiast gdybyście chcieli Państwo korzystać z innego serwera, no to wtedy trzeba tutaj wpisać tą inną nazwę. Następnie zostawiamy pole wolne, a więc wpisujemy spację, spację i stawiamy pionową kreskę. Następnie możemy wpisać ID artykułu napiwku. Z tym, że tak w przypadku GlobalTips jest to niewykorzystywane. I kolejny parametr to jest wartość uproszczonej faktury VAT. Nasz system standardowo przyjmuje, że uproszczone faktury VAT, czyli drukowanie paragonów fiskalnych z NIP-em, jest możliwe do kwoty 450 zł. W przypadku, gdyby ta kwota się na przykład zmieniła, można ją tutaj w parametrach sobie uzyskać. Skąd wziąć bazodanowe ID parametrów? Mianowicie, jeżeli mamy włączoną opcję Serwis w menu, to tutaj mamy dowolne zapytanie SQL i możemy zadać takie zapytanie. Na przykład, kiedy chcemy uzyskać ID wybranej przez nas formy płatności, zadajemy zapytanie select gwiazdka from FPL podkreślenie formy płatności. Robimy sobie wykonaj i tu mamy pole ID. To pole nigdzie na żadnych wydrukach nie jest prezentowane. Na pewno uzyskanie wartości tych pól wymaga tutaj obecności autoryzowanego serwisanta systemu S4H. Dziękuję Państwu.